Cześć, witam Was serdecznie na megadyskont kropka p l. Pokażę Wam dzisiaj nie lada gratkę dla fanów serialu Jej Wysokość Zosia, a będzie to specjalny balon piknikowy, jest to zestaw dwa w jednym. No i możecie z taką zabawką odgrywać scenki herbatkowego przyjęcia. W zestawie znajdziecie oczywiście figurkę naszej ulubienicy, czyli Jej Wysokości Zosi. W tym wydaniu ubrała ona swoją fioletową balową sukienkę z różową falbanką oraz białymi i różowymi akcentami, które bardzo ładnie zdobią cały strój. Ma ona oczywiście swój amulet, no i swoją piękną koronę. Posadzimy ją na razie. No i skupmy się, co jeszcze znajdziecie w zestawie. Będą to dwie złote filiżaneczki, miętowy imbryczek na herbatkę oraz piękny różowy tort ozdobiony serduszkiem i różnymi słodkościami. E, oczywiście najważniejszy element zestawu to parasol, e, a także balon. Zaraz Wam pokażę, jak się on pojawia. Na razie skupmy się na tym, jak zbudowany jest cały parasol, no i oczywiście siedzenia, gdzie będzie się odbywać przyjęcie herbatkowe. Dół, czyli tak jakby kosz naszego parasolu, balonu jest złoty, ma bardzo ładne ornamenty. Widzicie, że ślicznie jest ozdobiony. No i mamy tutaj różową bandę, do której przymocowane są trzy uchwyty, abyście mogli posadzić swoich ulubionych bohaterów właśnie w tym miejscu. Także kiedy będziecie się nimi bawić, na pewno z tego balonu nie wypadną. Jeśli chodzi o siedzenia, są one oczywiście złote i pikowane, jak to na królewnę przystało. Stoliczek jest fioletowy, jest on obrotowy, możemy nim obracać. No i trzyma się na takiej e, kolorowej nóżce, jest ona różowo-miętowa. Jeśli chodzi o dach, jest on fioletowo-różowy. Mamy tutaj fioletowy parasol z różowymi kokardkami. Na parasolu mamy również bardzo dużo pięknych ozdób. Są tutaj serduszka, jakieś takie esy floresy, perełki, no i oczywiście falbanki. A całość kończy się złotą rączką, za którą będziecie trzymać latający balon. Pokażę Wam teraz, jak się go rozkłada.
Tak wygląda nasz piękny balon. Jak widzicie, jest on w kolorze różowo-miętowym. Jest naprawdę sporych rozmiarów. Zosia na pewno cieszy się, że może mieć taki balon do dyspozycji. No i oczywiście możecie nim, e, latać. Kiedy Zosia stwierdzi, że już czas wylądować i wypić herbatkę, wystarczy, że postawicie balon na ziemi, no i oczywiście złożycie go z powrotem tak, że stworzy on parasol. Wszystkie akcesoria mają specjalne dziurki, na które możecie przyczepić je tak, aby nie spadły Wam podczas zabawy. Oczywiście przyczepiamy dwie filiżanki, imbryczek, no i przepyszny różowy tort. Zosia, jeżeli cokolwiek zapragnie, może, może oczywiście, e, obracać swoim stoliczkiem, także jeżeli będzie się chciała napić czy zjeść kawałek tortu, nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli zechcecie z powrotem wrócić do królestwa, wystarczy wystartować z balonem. Bardzo łatwo można go, em, otworzyć, no i polecieć z powrotem do domu Zosi. Zestaw dwa w jednym może być równocześnie balonem, którym będziecie podróżować po świecie z Zosią, ale także stolikiem z parasolem, pod którym zjecie bardzo dobry podwieczorek, składający się oczywiście z ciasta i herbatki. Jeżeli zestaw Wam się podoba, to zapraszam serdecznie na megadyskont kropka p l.